What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people.
W kolejnym odcinku na naszym YouTubie. Jestem już na moim kanale. Dziś chciałem pokazać wam, yy, bo się zmieniło nasz yy, YouTube. Mianowicie, patrzcie, Zatrzym, yy, zatrzyma, zatrzymamy. Mianowicie, patrzcie, jak to mamy tutaj. Patrzcie, aktualizacje się zmieniły naszego YouTube'a. W sensie właśnie, że u góry jest aktualizator. Kiedy go włączymy, to już się nam aktualizuje program YouTube. Chciałem właśnie Państwu pokazać, że to tak działa. Bo przedtem było na dole, pamiętam, na dole. Pokazywałem wam kiedyś na dole, a teraz jest u góry w naszym, jak patrzysz na telefon, to jest u góry. To jest aktualizacja, czy aktualizacja filmów, część druga. Jeżeli mamy tak, takie, taka właśnie, właśnie taki player, że tak powiem. Jeżeli mamy trójkącik, to jest znaczy wyłączone, a jeżeli mamy włączone ten trójkącik na trzy, na dwie kreseczki, to mam, mamy włączone, czyli nam się aktualizuje. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Do następnego odcinka.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people.